Jak wyglądać jak milion dolarów na święta, nie wydając na ubrania miliona dolarów? O tym będzie dzisiejszy odcinek. Będą rzeczy z sieciówki, będą rzeczy z mojej szafy, będą rzeczy vintage i będzie trochę o dodatkach. Także miszmasz, ale dowiecie się naprawdę dużo. Kto jest pierwszy raz, niech koniecznie zaobserwuje po więcej. Trochę mi brakuje do mojego celu sto tysięcy obserwujących w tym roku, bo jest nas siedemdziesiąt tysięcy, to i tak jest bardzo dużo, mówmy się. Uuu. <laughs> Piszcie oczywiście komentarze, wasze przemyślenia. Ja się spodziewam, że zawsze jest ktoś, kto powie, że coś jest nie tak, że zrobiłby lepiej. Proszę bardzo, dzielcie się swoimi doświadczeniami. Ja czekam na wszystkie komentarze. Okej. Lecimy z tym. Pierwsza stylówka. Pierwsza stylówka, słuchajcie, no to jest taka stylówka, która może na święta wywołać palpitację serca u co niektórych, także y, uważamy z tym. Oczywiście ta spódniczka mini może być zastąpiona jakąkolwiek spódniczką, którą masz w swojej szafie. To moje hasło masz to w szafie, ono jest tutaj bardzo ważne. Potraktujcie te stylówki świąteczne jako inspirację do tego, żeby pójść do szafy i znaleźć tam rzeczy. Spódniczka spodobała mi się bardzo, ja lubię miniówki, natomiast zamówiłam rozmiar czterdzieści i ona jest na mnie za mała. To znaczy nie widzicie tego na filmie, to jest magia czasu, magia, magia ekranu. Natomiast no nie zmieściłam się w czterdziestkę, musiałabym mieć czterdzieści dwa rozmiar, mimo że normalny mój rozmiar to jest tak trzydzieści osiem czterdzieści. Biała koszula też jest z H and M-u, no umówmy się, to są rzeczy z sieciówki, to nie są rzeczy dobrej jakości. No ale jeżeli chcemy wyglądać jak milion dolarów, nie wydając milionów, no to zostają nam tak naprawdę dwie opcje. Albo sieciówka, taka jak dzisiaj H and M, albo vintage. I ta marynarka, słuchajcie, to jest marynarka vintage, mój najnowszy nabytek w Bohema Vintage i ona kosztowała dokładnie tyle samo, ile żakiet, który zobaczycie za chwilę z H and M-u. Tylko że skład tej vintage to jest czysta wełna i wiskozowa podszewka. Poza tym zobaczcie, jak ona pięknie leży, jak jest pięknie wykończona. Jej jedyną wadą jest to, że miała lekką dziurkę na rękawie i jest zacerowana. No ale wygląda po prostu petarda, więc y, tu od razu mówię, że jak szukacie marynarki z dobrym składem, a nie chcecie wydawać tych tytułowych milionów, to przejrzyjcie marynarki vintage. To mogą być też męskie marynarki. Męska marynarka będzie w drugiej stylówce, także zaraz sobie zobaczycie, jak to może wyglądać. Zanim przejdziemy do marynarki z H and M-u, chciałabym, żebyśmy chwilkę pogadały o dodatkach. O dodatkach, czyli tak naprawdę o butach tutaj w tej stylizacji.
Bo w pierwszej wersji wybrałam klapeczki na obcasie, żeby tak było Saint Laurent i te cienkie czarne rajstopy, bo teraz się tak nosi, czyli można założyć takie cienkie rajstopy do delikatnych bucików. Oczywiście te buciki trzeba sobie przynieść, jak idziecie gdzieś na święta, bo wiadomo, że raczej przez śnieg nie będziecie się w tym przedzierać. Jest to bardzo modowe połączenie, moim zdaniem też bardzo hot. Dajcie znać w komentarzu, czy też tak myślicie, no ale jest nowoczesne. W drugiej opcji wzięłam bardzo klasyczne czarne szpilki, ale aktualne, to znaczy one już nie wyglądają tak modnie jak te sandałkowe, ale to jest Wanda Nowak, więc tu jest nowoczesny kształt, jest piękny obcas, jest bardzo dobra skóra. Natomiast to, jaki częsty błąd popełniamy przy dodatkach, to to, że ich nie aktualizujemy, czyli że uważamy, że jak mamy szpilki sprzed dziesięciu lat, to one, jeżeli są klasyczne, czyli to są czarne zabudowane czółenka, to one zawsze będą wyglądały dobrze. Uczulam jednak na to, że klasyka klasyce jest również nierówna i właśnie te małe detale jak obcas, jak ten delikatny design, jak skóra, one też decydują o aktualności. To są bardzo subtelne różnice i wiecie, w momencie, kiedy tutaj miałabym przestarzały fason do tej stylówki, a sama spódnica jest też lekko z lat osiemdziesiątych, można powiedzieć, mimo że z H and M-u, marynarka jest vintage, podobnie jak klipsy, no to zestaw mógłby trochę trącić myszką, dlatego robię darmowe szkolenie, ostatnie w tym roku, webinar właśnie o nieaktualnych dodatkach, żebyście mogły sobie przejrzeć szafki z butami, z torebkami, paskami, sprawdzić, co tam macie aktualnego, a co nieaktualnego, co już jest vintage, a co jeszcze nie, tak żeby te nieaktualne dodatki, wiecie, nie wpływały na Wasz aktualny styl, bo no tak trzymamy się czasem tej klasyki, zresztą jeśli byłyście na webinarze o fasonach ubrań, to wiecie, ile to może wnieść, więc teraz zabierzemy się za dodatki. Zapisujemy się oczywiście na w w w kropka szkolenia osy kropka p l. Widzimy się w poniedziałek, więc live'a tu na YouTube nie będzie. Widzimy się w poniedziałek o dwudziestej trzydzieści, nie o dwudziestej jak zawsze, bo ja mam wcześniejsze zobowiązanie, mogę nie zdążyć, a nie chciałam już przekładać tego webinaru na kolejny poniedziałek, bo to już będzie przed świętami i już wszystkie będziemy w szale, czy to przygotowań, czy to kupowania prezentów, więc jeszcze na spokojnie dajmy sobie ten początek grudnia na rozwój, na wiedzę, a później na praktykę, bo mam nadzieję, że webinar właśnie Was zmobilizuje do tego, żeby ten przegląd szafek jednak zrobić. No i trzecia wersja butów, którą tutaj mamy, to są kozaki, oficerki. To są oficerki z obecnej kolekcji, więc są bardzo aktualne, już o nich mówiłam w odcinku, one mają niezwykły obcas, Mają przepiękny kształt i znowu oficerki oficerkom nierówne. Tutaj też te fasony sobie aktualizujemy. Oczywiście wszystkie buty tutaj z tego porównania są z Wandy Nowak. Ja z Wandą Nowak mam współpracę afiliacyjną, więc można wpisać moje hasło O S A i mieć pięć procent zniżki na te przepiękne, przepiękne buty. No i kolejna wersja tej samej stylówki to są oficerki już z czerwonym żakietem z H and M-u. No i wiem, co można powiedzieć, że o Jezu, czerwień na święta, bardzo to jest odkrywcze, ale ja akurat kolor czerwony lubię, szczególnie na święta i nie tylko dlatego, że jest świąteczny, ale dlatego, że on dodaje energii, trochę rozgrzewa, więc tu jeśli chodzi o psychologię koloru, to ten czerwony jednak bardzo dużo nam daje. Więc elementy czerwonego spokojnie na te święta można wprowadzać również po to, żeby po prostu poczuć ten nastrój, niezależnie od tego, wiecie, czy to jest oklepane, czy nie jest oklepane. Zresztą nie przez przypadek mam również dzisiaj czerwoną szminkę. Rajstopy z tej stylizacji to Calzedonia, a torebka, którą widziałyście, to jest torebka z mojej kolekcji z Nasze i akurat czarne jeszcze są dostępne i jeszcze jest taka piękna srebrna dostępna. Możecie sobie zerknąć. Przy kolejnej stylówce myślałam sobie o tym, że jednak bym chciała, żeby mi było wygodnie. Ja lubię, jak mi jest wygodnie na święta, więc jak tylko mogę i kończy się kolacja wigilijna, to przebieram się w dres. Ale właśnie zamówiłam dwie rzeczy z H and M-u, które są naprawdę przewygodne. Nie spodziewałam się tego. I to jest, słuchajcie, taka sukienka welurowa z koronką. Ona jest naprawdę bardzo miękka, nic nie ciągnie. I do tego spodnie z takimi delikatnymi, srebrnymi cekinkami i one są na gumce i również są wygodne jak dres. Więc ten zestaw, który mam pod marynarką, jest naprawdę wygodny i tym byłam absolutnie zaskoczona. Oczywiście tę sukienkę można założyć do rajstop i na przykład kozaków, ale tu chciałam zastosować ten modny teraz, znowu modny, na pewno pamiętacie z lat dwutysięcznych, spódnice na spodnie, sukienki na spodnie. I akurat w przypadku tego, że no, możemy coś zjeść w Wigilię, zresztą ja mam endobrzuszek, mam endometriozę, więc dbam o to, żeby mi było wygodnie, więc tutaj te gumki, ta delikatność tej sukienki, to wszystko jakby no bardzo temu pomaga, żeby czuć się wygodniej i komfortowo. Żeby było bardziej oficjalnie, żeby było bardziej strojnie, dodałam klipsy, to są klipsy vintage, też z Bohema Vintage i marynarkę z Bohema Vintage. I to jest granatowa marynarka, błyszcząca marynarka i to jest ta męska marynarka, o której Wam mówiłam wcześniej. I zobaczcie, że jak podwiniemy rękawy, ona też bardzo fajnie, modnie wygląda. Zresztą wiecie, te przeskalowane marynarki z wielkimi ramionami, one są super modne, więc nie musimy się tego bać. Więc jak akurat nie ma damskich marynarek w Waszym second handzie czy vintage shopie, sprawdźcie męskie, bo tam kryją się perełki z bardzo dobrymi składami, z bardzo dobrą metką. I jeśli chodzi o męskie, to jeszcze można trafić i Saint Laurent, i Hugo Bossy i inne takie perełki. Także zachęcam, sprawdzajcie. Buty do tego to moje ulubione botki Wandy Nowak, już super wygodne, w nich chodzę cały czas. Można do tego dołożyć torebkę z poprzedniej stylizacji i można sobie wygodnie zasiąść na fotelu, na kanapie podczas Wigilii. I okej, ostatnia stylówka. Oczywiście w komentarzach głosujcie, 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 która z tych stylówek podoba Wam się najbardziej. Ostatnia stylówka to jest ten garniak. To jest garniak z H and M-u. Jeśli chodzi o spodnie, to też Was od razu uczulam w sprawie tego mojego endobelly. No nie zmieściłam się w trzydzieści osiem, nie zmieściłam się w czterdzieści, zmieściłam się dopiero w czterdzieści dwa, ale czterdzieści dwa są całkiem, całkiem wygodne. Pod spód można założyć po prostu koszulkę na ramionczkach, taką najwygodniejszą, fajną dla ciała i później rozebrać się z tej marynarki, ale muszę powiedzieć, że ta marynarka, ponieważ ona jest taka duża, wybrałam ją do nagrywania odcinka, bo mi jest w niej po prostu wygodnie. Jak sobie tu siedzę, gadam, dzisiaj dużo gestykuluję, sama zauważam, ile dzisiaj macham rękami. Nie wiem, czy to lubicie, czy nie, w telewizji tak nie wolno, słuchajcie. Natomiast na YouTubie, jeszcze na swoim własnym kanale jednak można sobie na różne rzeczy pozwolić, ponieważ sam ten garniak no, ma trochę klimat Saint Laurent, to dołożyłam moje okulary Saint Laurent, to są, wiecie, moje korekcyjne z tamtego roku, żeby było bardziej kobieco, mam klipsy vintage na sobie, botki też wygodne, wiecie, już nie chciałam dokładać szpilek, już chciałam, żeby było naprawdę komfortowo i wygodnie. I podłużna torebka, to jest torebka, którą mam też chyba dwa lata, czyli masz to w szafie. Zawsze Wam mówię, że warto jest mieć taką kopertówkę, prostą, geometryczną, podłużną, raczej bez ozdób, bo wtedy jest szansa, że ona dłużej będzie aktualna, bo już z różnymi ozdobami, z jakimś logo, to może sprawić, że torebka jednak szybciej się przeterminuje, więc tutaj jakby zwracamy uwagę na taką nowoczesność, a z drugiej minimalizm. Zresztą będziemy mówić o tym na darmowym szkoleniu. Jeszcze raz zapraszam do zapisów w w w kropka szkolenia osy kropka p l. No dobrze, moje drogie, tyle na dzisiaj. W przyszłym tygodniu zaplanowałam podobny odcinek, czyli jak wyglądać jak milion dolarów, nie wydając milionów, ale tym razem edycja sylwestrowo-karnawałowa, także będzie się działo, będzie błyszcząco i oczywiście, że będą marynarki, tak? To jest mój filar stylu, to wiecie z mojego kursu Miss i one zawsze muszą się pojawić, ale no nie ma to jak dobra marynarka. Tym marynarkowym akcentem żegnam się z Wami dziś i do zobaczenia na webinarze. Buziaki. Pa, pa!